Tracisz Koulourisa, który strzelił prawie trzydzieści bramek w sezonie, mimo że twój szef mówi, że on w ogóle nie jest zainteresowany trzema, czterema bańkami i on tego zawodnika na sto procent nie sprzedaje, jeśli nie przyjdzie wyższa oferta.
Nie, no to w ogóle... Że go nie odda. Mhm.
I teraz moje pytanie.
Dodatkowo jeszcze rozebrał ci prezes cały środek pola, który miałeś już ułożony.
I teraz, i teraz jest tak. Hurza, Dżuara, Mukairu. W ostatniej chwili teraz dołączają y, Molnar, a także Greenwood.
Mhm.
No i powiedz, kto z tych zawodników tak naprawdę dzisiaj ciągnie grę? Kto, kto wyrasta ponad przeciętność? Czy dzisiaj trener Kolendowicz dostał pełnoprawnego, pełnoprawny zamiennik Koulourisa i czy dostał nowych liderów każdej formacji? Bo ja mam wrażenie, że ci, którzy mieli ten wózek ciągnąć, dalej ten wózek muszą ciągnąć. Tylko już bez Koulourisa. To nie jest tak, że...
Nowi przyszli, gwarantują jakość i są mocą tego zespołu, tak.
No nie, no nie, nie powiem, że Greenwood to jest słaby piłkarz. Może z tego Molnara coś będzie. Natomiast się zastanawiam, kto na dziś wszedł z futryną, z drzwiami do tej drużyny, to po pierwsze. Po drugie, popatrzmy jednak na...
No, Greenwood pomógł w tym meczu z Rakowem, ale to wszystko.
No tak, ale, ale poczekaj, popatrzmy na timing tych transferów. To nie są zawodnicy, którzy przyszli w pierwszym tygodniu okresu przygotowawczego i miał ich wszystkich sześciu, siedmiu do dyspozycji Kolendowicz, żeby ich wkomponować w zespół.
Dokładnie.
Prawdopodobnie Kolendowicz nie chciał stemplować wszystkich pomysłów, nie był zainteresowany, kwestionował wartość sportową niektórych zawodników i za to zapłacił. I teraz ja nie chcę powiedzieć, że przyjdzie trener marionetka, ale przyjdzie na pewno trener, który będzie w dużej mierze funkcjonował w oparciu o koncepcje pewne składu czy transferowe tych, którzy są ponad nim. Taka jest prawda.